Siema, witajcie w kolejnym odcinku What The Fun. Zacznę od rozprawy sądowej, w której ostatnio udział brała Cardi B. Był to wielki viral w internecie, o tej rozprawie mówiło się naprawdę dużo. Sama rozprawa była transmitowana na żywo, więc tutaj fani lub ktokolwiek zainteresowany mógł śledzić to na żywo. I tutaj Team Cardi lub sama artystka wpadli na świetny marketingowy ruch. Właśnie screeny z tej rozprawy, jak Cardi siedzi, robi różne miny. Screeny z tej rozprawy znalazły się na okładkach płyty Cardi. Jest dostępna specjalna limitowana wersja i możecie zamawiać sobie po prostu takie płyty. Ale to nie koniec pomysłów Cardi, bo wyszła ona na ulicę, rozłożyła na kocu wszystkie wersje nowego albumu, tak jak na targu, i chodziła z jakimś tam kadzidłem, śmiesznie ubrana i po prostu krzyczała, żeby ludzie kupowali ten album, żeby wybierali, co chcą. No typowo jak na takim targu, to też stało się wielkim wiralem. Więc no tutaj jeśli chodzi o promocję nowej płyty, no to Cardi ma naprawdę fajne pomysły. Cardi udzieliła też wywiadu dla magazynu Billboard i tutaj opowiedziała trochę o artystach. Jej zdaniem bagatelizują oni prestiż zdobycia nagrody Grammy i powiedziała tak: wszyscy zawsze chcą to bagatelizować, ale każdy chce wygrać. Co roku bagatelizują nagrody Grammy, ale co roku zgłaszają swoją muzykę. I częściowo się z tym zgadzam, bo to prawda, zawsze ci artyści piszą, że no, te nagrody się już nie liczą, tak samo fani, że już nie zwracają uwagi na Grammy i tak dalej, bo jest często ustawione tak albo nie, nie wiadomo. Ale koniec końców każdy artysta co roku zgłasza tą muzykę, żeby wygrać tą nagrodę, a jak już ją wygrywają, to bardzo się cieszą, chwalą się tym, tak samo fani. Gdy nie wygrywają nagrody, piszą, że to wszystko to scam, a gdy ich ulubiony artysta wygra nagrodę, to nagle staje się ona dla nich ważna i wszyscy o tym piszą. No więc jest to takie. Cardi ujawniła też, że otrzymała propozycję występu na Super Bowl, co jest ogromnym wyróżnieniem dla artysty, ale odmówiła i tłumaczy to tak. Czuję, że wkrótce, jeśli się uda, będę miała więcej hitów, będę bardziej doświadczona i to wykorzystam. No także trzymajmy kciuki za Cardi, że na jej koncie znajdzie się jeszcze więcej hitów i wystąpi kiedyś na Super Bowl. Chyba wszyscy zostawiliśmy kiedyś coś w miejscu, w którym nie powinniśmy, czy to telefon, czy klucze, czy portfel. W Londynie, w Uberze, swoje fioletowe rękawiczki z trasy koncertowej zgubiła Kylie Minogue, a tak naprawdę jest to jedna wielka akcja przygotowana wspólnie przez Kylie i Uber Exec, gdzie możecie znaleźć rękawiczki właśnie w jednym z ich pojazdów. Wystarczy, że zamówicie Ubera między 12 a 16 września, będąc w Londynie. No i właśnie w jednym z aut zostawiono rękawiczki Kylie, które po prostu możecie zabrać ze sobą do domu. Także jeśli będziecie akurat w Londynie, no to możecie sobie śmiało zamawiać Ubera. Lady Gaga wydała nowy utwór The Dead Dance, który pojawił się w nowym sezonie Wednesday, tak samo jak i sama artystka, którą możemy zobaczyć tam przez dosłownie kilka minut, bo jest to po prostu takie krótkie cameo. Ale temu wszystkiemu towarzyszyła super akcja promocyjna, bo na ulicach Nowego Jorku pojawiły się plakaty, poinformowano o tym fanów, ale oprócz plakatów pojawiły się lalki Które Lady Gaga ma w teledysku do Dead Dance. No i pierwsi fani, którzy znaleźli się na miejscu, mogli te lalki zerwać, zabrać ze sobą, a są to bardzo drogocenne i kolekcjonerskie lalki. Oprócz tego wszystkiego na miejscu czekała ekipa telewizyjna, która nagrywała fanów i opowiadała o całej tej akcji, także pewnie wkrótce doczekamy się profesjonalnego nagrania. The Weeknd ogłosił trasę koncertową i ponownie po raz drugi odwiedzi Warszawę. Koncert odbędzie się na Stadionie Narodowym już 4 sierpnia. I tak naprawdę mogłaby być to trzecia wizyta The Weeknd w Polsce, bo nie każdy wie, ale miał on początkowo wystąpić w 2016 roku właśnie na tym stadionie u boku Rihanny jako jej support, jednak ostatecznie odwołał wszystkie występy, nie był supportem Rihanny. No ale w sumie się nie dziwię, bo stawał się on wtedy coraz większą gwiazdą i chciał on po prostu grać swoje solowe, wielkie koncerty. No a teraz stał się jedną z największych gwiazd pop. Film Quebonafide Północ Południe jeszcze tej jesieni będziemy mogli obejrzeć na platformach streamingowych. Musical w reżyserii Sebastiana Pańczyka to pożegnanie Quebonafide ze sceną muzyczną. Film było można obejrzeć 26 czerwca w ramach transmisji live. Jak twierdzą media, film trafi na platformy streamingowe jeszcze tej jesieni, jednak dokładna data premiery nie jest jeszcze znana, podobnie jak serwis streamingowy, na którym można będzie zobaczyć film. Mery Spolsky ogłosiła trasę koncertową. Skoro Mery Spolsky, to nazwa trasy to Po Polsku Tour. Trasa rozpocznie się już pod koniec listopada i potrwa do 19 grudnia i Mery wystąpi tak w Gdańsku, Białymstoku, Toruniu, Łodzi, Warszawie, Poznaniu, Wrocławiu, Zielonej Górze oraz Krakowie, gdzie zamknie całą trasę. Bilety na niektóre miasta znajdziecie właśnie u nas na ebilet.pl. Czy Edyta Górniak wkrótce powróci z nową muzyką? Bardzo prawdopodobne, na ten moment czeka wielu fanów. No i jest to możliwe, ale nie ma na co się nastawiać, bo Edyta w jednym z ostatnich wywiadów powiedziała, że coś szykuje i możemy niedługo o tym usłyszeć. No ale tutaj z projektami Edyty jest naprawdę różnie. Ostatnio wydała płytę świąteczną rok temu, ale na taki popowy, popowy album fani muszą czekać już naprawdę od wielu, wielu lat. Także trzymam kciuki, że jest to właśnie ten moment. Daria Zawiałow podczas swojego wielkiego, spektakularnego koncertu na stadionie PGE Narodowym ogłosiła, że w 2027 roku, tak dobrze słyszycie, dopiero za 2 lata, wyruszy w wiosenną trasę koncertową oraz wyda nowy album. I artystka odwiedzi Wrocław, Warszawę, Kraków oraz Gdańsk, a bilety znajdziecie u nas na ebilet.pl. Dawid Podsiadło wyprzedaje koncerty. Dawid ponownie wyprzedał koncerty stadionowe zarówno w Chorzowie, Poznaniu, Krakowie oraz Warszawie, a w Warszawie gra wielki koncert na stadionie PGE Narodowym i ze względu na ogromne zainteresowanie dał drugą datę właśnie na tym stadionie, a sprzedaż biletów rusza już dzisiaj na eBilet. Także to by było na tyle w tym odcinku What The Fun. My ponownie widzimy się za 2 tygodnie.